Siema, z tej strony Weziv, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie troszeczkę cheatowali. Dokładnie tak, generalnie tak samo jak w ostatnim filmie, dzisiaj przedstawię wam mapki do cheatowania w Fortnite. No i naprawdę będą tam ciekawe funkcje takie jak zadawanie większej ilości H P przeciwnikom, czy nieskończona ilość H P dla siebie. Także myślę, że naprawdę mega, mega fajna opcja. Przed filmem zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem i wejścia na mojego Instagrama Wezivty. Ponadto zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. No i jeśli dacie screenka, że używacie tego kodu na mojego Discorda, na odpowiedni kanał, no to możecie zostać pozdrowieni na odcinku, także myślę, że dosyć fajna opcja. Ponadto każdy komentarz o treści szklanka serduszkuje, także piszcie w komentarzu szklanka, a ja wam przypnę serduszko. No i zachęcam do zostawienia łapki w górę, ponieważ tysiąc łapek w górę to następny taki odcinek, aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, mnie nie subskrybuje, także zapraszam do kliknięcia w ten czerwony guzik tam na dole i zapraszam oczywiście do filmu. Dobra, a więc teraz jesteśmy już na trybie kreatywnym, no i wczytałem sobie tutaj dwie mapki, które dzisiaj będziemy właśnie pokazywać wam, które właściwie ja będę dzisiaj wam pokazywał i są to, tak jak powiedziałem, mapki na cheaty. Generalnie dzięki tym mapkom każdy będzie myślał, że cheatujecie, ponieważ są to dwie mapki, które dają nam na przykład większe zadawanie H P, czy nieśmiertelność i wiele, wiele innych opcji. A więc generalnie no to pierwsza mapka, tutaj mamy, macie jej kod, czyli jest to zero pięć osiem sześć, myślnik dziewiętnaście osiemdziesiąt dwa, myślnik pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt. Także wchodzimy sobie na tą mapkę, jest to mapka oczywiście autorstwa pewnego youtubera z zagranicy, dosyć popularnego. Nie będę czytał jego niku, ponieważ nie wiem, jak to zrobić, po prostu nie, nie wiem, czy to, czym dobrze przeczy-, przeczytał. Generalnie, no to co my tutaj mamy? No jest to zwykła mapka jeden v jeden, jak widzicie możemy sobie tutaj chodzić, robić dziewięćdziesiątki, sobie kręcimy. No i generalnie jest tutaj taka zwykła mapka jeden v jeden. Generalnie no, nie patrzcie, błagam, na mój gameplay, ponieważ no ostatnio nie mam czasu grać w Fortnite'a, bo mam egzaminki i tak dalej, więc dobra, weźmy sobie tylko grappler, żeby szybciej się poruszać. No i wszystko, co musimy zrobić, no to przejść tutaj z Play with Others Players. No i tutaj po prostu zbudować takie coś i no, jesteśmy tutaj na mapce tej naszej głównej, gdzie po prostu możemy sobie wybrać wszystkie rzeczy, które no po prostu dają nam przewagę w grze. A więc tutaj mamy, aby, aby dostać moc zadawania większej ilości H P innym graczom. Teraz jak widzicie się tak podświetlamy. Teraz mamy shadowy po to, żeby po prostu ktoś nie widział tego, że się podświetlamy. Dokładnie tak. Jak shadow zniknie, to zobaczycie, że nie podświetlamy się, a cały czas mamy tą moc. No i generalnie to są wszystkie opcje chyba. To jest kolejna mapka właśnie, no wiecie, na dodatkowe zadawanie H P, ale i na cheaty, ale wiecie, no tutaj to myślę, że w innym odcinku przetestujemy.
No i wracamy, no i po, popatrzcie teraz na to. Zbudujemy sobie taką ścianę, zbudujemy sobie taką ścianę i zbudujemy sobie taką ścianę. Zobaczymy, czy chociaż jedna z nich, no, padnie na strzała tak zwanego, także dobra. Tutaj ta się już prawie zbudowała, ta się już zbudowała. I halo, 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 zbudujesz się? Proszę, szybciej. Zacznijmy od drewnianej. Drewniana, no, pierwszy strzał i nara robi. Kamienna za pierwszym razem też. Ej, to może ta też, to jest aż pięćset H P. Nie no, wydaje mi się, że aż pięćset H P to nie będzie. Ale aż trzysta H P! trzysta H P, widzowie, z kilofa. Ja jestem ciekaw, czy jakbym zmienił skinka teraz na przykład, to czy dalej zachowa mi się ta moc. Dobra, także jesteśmy tutaj, wczytajmy dosłownie jakiś losowy ten. Zobaczymy, czy to zadziała. Jak widzicie, no to nie mamy już tego efektu na sobie, w sensie nie jesteśmy podświetlani, mimo że nie użyliśmy tego shadowka, więc dobra. Zobaczymy, a więc pierwsza działa, druga też i uwaga, no to trzecia chyba wiadomo, że tak, tak. Ej, ale naprawdę działa i nie podświetlamy się kompletnie, także możemy normalnie grać jeden v jeden w ten sposób z innymi. I w ogóle teraz zobaczyłem, mamy dziesięć tysięcy dwieście H P. Co jest? Dobra, także co? Myślę, że możemy wrócić do centrum i przetestować kolejną mapkę, także przejdźmy już oczywiście do kolejnej mapki. Tutaj mamy kolejną mapkę, czyli właśnie Zone Warsy, takie tiltedowe. Także tutaj mamy jej kod, czyli pięć tysięcy dziewięćdziesiąt pięć czterdzieści cztery jedenaście osiemdziesiąt pięć. Także dosyć łatwy kod do zapamiętania. No i myślę, że nikt nie będzie miał problemu z zapamiętaniem właśnie tego kodu. Jest to mapka zrobiona przez Glitch Kinga, z tego co wiem. Także rozpocznijmy giereczkę. Respimy się tutaj w losowym miejscu, ale to nam niepotrzebne, ponieważ tutaj gdzieś mamy coś takiego do trafienia na niebie, tylko gdzie? O to jest pytanie, bo nigdy nie wiem, gdzie to jest. Ale o, było! Mamy tutaj. No i w tym momencie zadajemy więcej H P, rozumiecie to, jakie to jest epickie? No, generalnie tego nie widać, dopiero jak tak się przypatrzymy, to dopiero to się pojawia na górze. Niestety, no to nie mamy, już widzę, że dziesięć tysięcy H P, mamy zwykłe dwieście H P, no ale jest to coś epickiego. No i dobra, zobaczymy, czy to rzeczywiście będzie takie O P, jak się wydaje. Także dobra. Zacznijmy może od drewnianej ściany, drewniana ściana od razu, ta od razu i uwaga, ta, tak, takie same to jest zadawanie H P, takie same. Dobra, ale mam jeszcze ciekawostkę, zobaczmy czy... O, zobaczmy na aucie, zobaczmy, czy auto będzie... Auto na dwa, dobra. A zobaczmy, czy w kolejnej rundzie też to będzie działało, ponieważ mamy tutaj aż pięć rund, także zobaczymy, czy w kolejnej rundzie to też działa. No i dobra, jesteśmy tutaj już. I jak widzicie, no to efekt nam nie zostaje, także pewnie będziemy musieli go sobie sami wziąć. Także zobaczmy. Nie, tutaj jest Tommy Gun. Przecież to będzie tak O P. Ja już nawet nie wiem, co powiedzieć. Dobra, czekajcie. Dobra.
A i mam shadowka, żeby to... Czekajcie. Nie, ale epickie. I co? Co jest? Jakie to jest O P? Patrzcie, ktoś sobie tutaj biegnie, nie? A my tak, cyk, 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 cyk. I teraz siup, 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 siup tym. Ej, co jest? Zdobędziemy tak, na przykład taki set. Weźcie, ogarnijmy, że mamy taki set. No przecież, przecież to jest tak epickie. W sensie, no wygraliśmy grę w tym momencie. No patrzcie na to. Patrzcie, i jedna seria, zobaczmy ile zabiera H P. Aż połowę temu czemuś. W takiej ścianie zwykłej. Także co, no naprawdę myślę, że odcinek wam się mega spodobał, ponieważ no nie wiem, ja się bawiłem naprawdę mega w tym odcinku. No i co, no naprawdę myślę, że mega fajne mapki, możecie już teraz zostawić łapkę w górę. No i w sumie widzimy się w lobby, no i naprawdę, no mega fajnie mi się dzisiaj to podobały te mapki. Dobra, więc to było już na tyle w tym filmie, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, zapraszam do używania mojego kodu, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. No jeśli zrobicie screenka, że używacie tego kodu i wstawicie to na mojego Discorda, na odpowiedni kanał do tego specjalnie stworzony, no to macie szansę, aby zostać pozdrowieni na odcinku, także myślę, że jest to dosyć fajna opcja, no i ja na przykład bym z takiej opcji osobiście skorzystał. Aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także dołącz do tych trzydziestu procent osób, które subskrybują ten kanał i kliknij w ten czerwony guzik tam na dole. Gdyby każdy mnie zasubskrybował, no to dawno bylibyśmy już za progiem stu tysięcy subskrypcji, a nawet i stu pięćdziesięciu. Każdy komentarz o treści szklanka serduszkuje, także piszcie w komentarzu szklanka, a ja wam przypnę serduszko. Zapraszam na mój drugi kanał, ponieważ tam niedługo nowy odcinek, na mojego Instagrama, a jeśli już oczywiście będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!